Yo, witam wszystkich w kolejnym filmiku. Dzisiaj filmik z nowej serii, he, kolejnej już, e, Clutch'em all. E, oczywiście nazwa jeszcze się może zmienić, możliwe, że to będzie Clutch or Kick. W, w sumie jak wy wolicie, czy Clutch'em all, czy Clutch or Kick. Nie wiem, dla mnie to bez znaczenia. E, na razie jest tak i no, osoby, które już wiedzą, o co chodzi, no to wiedzą, o co chodzi i będą, do, domyślają się pewnie, na czym będzie ta seria polegać, a będzie ona polegać na tym, iż będę wrzucał tutaj, pokazywał najlepsze clutche, jakie udało mi się zdobyć w C S-ie na przestrzeni godzin, które przesiaduję w tej grze, ale jest to dość dużo. I będę wam je to pokazywał. Pierwsza akcja z Nuke'a, która już była na montażu, ale wrzucam ją jako pojedynczą, bo może nie każdy widział montaż, a nie wiem, może będzie chciał zobaczyć taką akcję. E, także właśnie to jest clutch jeden versus pięć, tak dokładnie, jeden versus pięć na Nuke'u. E, wbity dość dawno, bo jeszcze M K Guardian, którą niestety straciłem, e, gdyż przejebałem na zakładach, no w sumie, tak jak A W P, no ale to nieważne w sumie. E, no, ale to jest naprawdę stara akcja, tu widzicie, trzech gości już sobie zabiłem. Plus tej akcji był taki, znaczy dla mnie plus, że mm, tutaj się zagmatwałem właśnie niepotrzebnie, też przez to straciłem dużo czasu. W ogóle ta akcja jest mega fartowna i to jest coś po prostu pięknego. E, tutaj już wiedziałem, że muszę wchodzić na szybko, bo nie mam defa, więc musiałem po prostu zaryzykować, wiecie, wsk-, rzucić sobie flasha, wskoczyć i liczyć po prostu, że do mnie trafi, mnie nie zabije, no i tak wyszło, że zabiłem pięciu. Ace, no bez defa zacząłem robić i no to jest mega fartowna akcja, tak jak mówiłem. Mówię, plus, plus tutaj w tej akcji był dla mnie taki, iż e, wszedłem całkowicie od tyłu, e, oni się w ogóle mnie nie spodziewali, od outside'u wszedłem, no i dlatego udało też mi się ugrać. Także to jest pierwszy clutch, znaczy właściwie drugi już, bo jeszcze jeden rzucony, będzie tutaj odnośnik. Ja dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych clutchach, których troszkę jest. No i cóż, e, widzimy się w kolejnym filmiku, słyszymy właściwie, cześć.